Was wszystkich serdecznie. Z tej strony Aleksy. Dzisiaj otworzę trzy hobby saszetki. Dwie z Ekstraklasy, jedną z pierwszej ligi. Zaczynajmy. Pan Kyrylo Petrow. Pan Dawid Drachal. Pan Sokratis Diudis. Pan Benedikt Zech. Pan Artur Sobiech. Pan Lisandro Semedo. Pan Dante Stipica w limicie do 150 i Goal Explosion w limicie do 60 pana Artura Siemaszki. Teraz saszetka z Ekstraklasy z najnowszej serii. Pan Adrian Jeges. Pan Jehor Matsenko. Pan Joel Pereira. Pan Manuel Sanchez. Pan Ziła Tara. Pan Elias Olson. Pan Václav Sejk na karcie Next Gen i Literology pana Lukasa Podolskiego. Teraz ostatnia saszetka, tym razem z Betclic pierwszej ligi. Pan Wiktor Bogacz. Pan Filip Starzyński. Pan Xabi Auzimendi. Pan Marcel Mansfield. Pan Mamin Sanyang. Pan Radosław Majewski na karcie Attention. Road to Elite pan Damian Warchoł i pan Przemysław Banaszczuk. I limit do 25 pan Fabian Hiszpański. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.